Hej, Witam w kolejnym odcinku. O, więc idziemy... Zabić ich. Ilu ich tam jest? Czterech, tak? Hmm... pięciu? Ja nawet liczyć nie umiem, widzicie. Idziemy na nich. Jed. jebut, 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 jebut... Eee... małe combo było. No komon. Gińes. Yeah, yeah, yeah. No. Batman. Batman. Not yet, but huh. jest ta. close. Takie doświadczenie. Nie, tu nie wskoczymy, uraźnie nie będzie. Aha, stąd przyszliśmy, tu jest zamknięte. Zapewne, zapewne, więc idziemy wentylacją. Jep jep piep. Wow. Szybko! No, kto to? Pomału, pomału.

Hmm. Czy nawet chyba nie da się na nich tak patrzcie, patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to? Po kolei, po kolei. Ciu. I mamy wszystkich! Do piachu! Gnoje! Ciężko rozwaliliśmy ich wszystkich po cichu. Jeszcze tam był jeden gdzieś, ale to chyba na górze. To zamięto no ci. Rynku, nie no, tutaj mamy schody. O, nie dokończycie sobie rozmowy. Cie ma joker. Haha, ty jesteś chory. Tego nie możemy. Lecz się, człowieku. Taki psychopata. Niby nie ma żadnych mocy, ale. ale rządzi tym wszystkim. Mało pomału, jest yep, knockout. Bo żali, umięśnieni są oni i wszyscy mają takiego jakby nie mirokeza dziwnego. O, to pamiętam chyba ten moment. Fajnie jest dużo takich tu jest skradanek, shit. Tak, aha i tu chyba będzie trzeba uciekać, bo on będzie im mówił, że yy, że jeden padł. To ten, choć może to nie ten moment nawet. Na tam tego chyba się nie da. O o. Wow, knockout. No to, że się go połamał. Wszystko. Ło, wow, idziemy na górę. O, mamy kolejną modyfikację. V2. Um, to V2 bierzemy? A co to jest to? Że jest złapanie przeciwników, gdy podchodzą, przychodzą pod gargulcem. O, to jest dobre nawet. A może to później sobie weźmiemy? Um, do Zablokowanie chwytu, już tu po uzyskaniu kombinacji e, razy 8. Po wykonaniu specjalnej kombinacji Batman może dalej atakować. Hmm. Osilanie, może to jest Batarangiem? Weźmiemy. Podwójny Batarang. Może fajnie, dwóch celów jednocześnie. Po rzucie przez krótką chwilę nie można go używać. Aha. Hmm. Tutaj co będzie? Nie, wiem, na razie rozbudujemy sobie yy, życie. Modyfikacja pancerza za V2. I tylko trzech was jest. Czterech. Trzech jednak. Jeden tu, drugi tu, trzeci tu. Jedziemy na gargulce, panowie. No. Jak oni się ustawią? Chyba najpierw ten, tego weźmiemy. Właśnie, tu by się przydało to pod gargulcem leżenie, czyli yy, wiszenie. Szybko, tako. Szybko, szybko. I do góry. Chryste, panie. No, Raz poczekamy. Chyba dwóch naraz nie kopniemy. Stul gębiej, szukaj dalej. Zaraz się pokażę, nie martw się. Czy się dwa uderzenia na minutę. Aha, to dla mnie jest nieprzytomny. Hmm. Coś za blisko siebie są. Dobrze, idź, iść, idź. No. WON Jeszcze, jeszcze kawałek podejść, jeszcze kawałek. Aha, aha, tak, tak, tak. Mhm. Zabijesz, no. Poszedł na dół. świetnie, świetnie, świetnie lecimy I kopiemy I szybko do góry, szybko do góry Zostawił sam chłopczyku I tutaj załatwimy to po staremu Papa yep. pa. Świetnie. Ja zawsze wygrywam. O, taśma z wygadu.

ale my to załatwiliśmy dużo szybciej. Teraz już możesz na pałę walnąć. Nikogo tu już z nami nie ma. Batman. Hmm. Idziemy na górę. Aha, ja w sumie chciałem tędy tu iść. To jest? Joker tracking Aha. Hm, cicho mi tu, kuwniarz skąd się w ogóle wzięły te? A.

Around Arkham. Can you solve? Hey Batman! Hey Batman! The stroller. Wow. It was a massacre. Bulls came walking in telling everyone to cover the front entrance. Said something about Joker's army coming through the main gate. Two of my guys moved to the exit and Frank shot him dead. They never stood a chance was Bowles alone? thought he was. then i saw harley quinn. she was surrounded by black gate prisoners. they were just killing everyone in the room. i had no choice. i, I got in here, locked the door. I, I could see it on the security feed. they had someone with them. it looked like the commissioner. Bowles is dead. they carried on without him. must have outlived his usefulness. Go. <laughs> I'm sorry. O jest trofeum. Tu. Tu by się przydał ten. Ej, ten wybuch taki. Ale chyba jeszcze go nie mamy niestety. Telefon? Znowu? toki gotam. Kiedy um, się szyj? Nie interesuje mnie jakiś wywiad z jakimś psychopatą kolejnym. Tik tik tik. Tik tik tik. Tik to to. Ti tu do. do, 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 do. No, to może wyłączymy tego. O, tu jest wyjście chyba, tak? Bo ja wiem, czy to wyjście jest z czegokolwiek. O, jest to go. Arkamp wow, jaki moment. No, robi wrażenie. Jest, tu uciekliśmy. Wow. Teraz co, na dół lecimy? Wow.

over here and then the radio they keep playing this damn tune over and over Joker's in control of the island he's responsible for sending you over here how did he get out I mean you're here and an Arkham guard named Frank Bowles betrayed you all he broke out Joker who killed him when he was no longer needed <laughs> some loyalty do you need any help no you and your men are safe yeah he puts

Tak, no na pewno. No. But I'm going to track him down. I need you to stay here. Stop anyone trying to get into the mansion. Whatever you say, Batman. No. Batman. Batman. Więc chodzimy stąd. Uh. Oracle, disable the Batmobile's countermeasure system. I saw the alert. What's wrong? Where are you? I'm outside the Arkham Mansion. Harley Quinn probably triggered the alarm. If she still got Gordon with her, he could get. Chomponut. Okay, done. The Batmobile is still parked up outside the intensive treatment building in Arkham North. I sent you the no, coordinates for the entire. Car. No, no, Thanks, Oracle. Where is that? Tutaj jest. Świetnie. Aha, czyli idziemy tędy. Tędy idziemy tu, tu, tu i tu.

Tak to się robi Tylko szkoda, że już trochę HP mi zjechali Bandyci jedni. I Puff Więc jedziemy do mojego matmobilku Ty Won A, już miała być kontra. Znowu! Coś mi te kontry nie wychodzą. Tu wyszła kontra. Kontra na majstra. Wszyscy! Yeah. Wszyscy! No i Batmobilku, co ci się stało? No, no...

Oh, oh, oh. Wild country. Gordon's favorite tobacco. Gordon's smarter than he looks. Left yep. a trail to follow. Oracle, I found a pipe. Mom fire. The fire it. it. was a birthday <sighs> gift I gave him last year. There's no way he'd leave it. Exactly. He's left a trail to follow. but Barbara. Barbara, Barbara.